No elo, tutaj thex, witam was wszystkich bardzo serdecznie, chyba w siódmym albo szóstym, nie pamiętam już, odcinku z gry Dying Light Bestia. Ze mną Asti.
Witam, witam serdecznie w którymś tam odcinku.
Tak, zachęcam do zostawienia suba, lajka, komentarza i udostępnienia mojego filmu wszystkim swoim znajomym, rodzinie, psom, kotom, kosmitom, Jezusowi, komu tylko chcecie. A każdy jest mile widziany. O, nawet Żydzi, znaczy co?
Ej, tą wieżę po lewo możemy odblokować.
Jaką wieżę? A, tu jest jakaś wieża. No dobra, dawaj.
No, kryjówka dla tych.
Dla kogo? Dla nas.
Dla nas.
Dobra. Także no właśnie, zachęcam do tego. O, kanał się fajnie rozwinie. Ja będę zadowolony, wy będziecie zadowoleni. Mam nadzieję. I ogólnie będzie fajnie. Drabina. O, można opuścić. Już myślałem, że nie dam rady, ale no właśnie drabina to się przyda w chuj. Tutaj. Coś tu jest? Jest.
O, włącz.
Złom. Ogniste strzały. Uuu. No i fajnie. I mamy bezpieczną strefę. Da się tutaj jakoś szybko zleść z tego gówna, czy tak nie za bardzo?
No, drabiną.
Drabiną, ale nie da się zeskoczyć? Naprawdę? Zazwyczaj w takich to było coś, że można sobie zeskoczyć. No niby można też zeskoczyć, dobra.
A nie wiem gdzie szczerze nawet.
Działa przewrót? No nie udało mi się. Dobra. Ała. Pieprzone zombie.
Ty, bo samochód nam się pali.
Bo zombie nam atakuje. Masz ten zestaw naprawczy cały? O kurwa, dobra, nieważne. No to już po samochodzie mamy.
No nie mam.
Ty, długo on płonie.
Teraz ich tu przyjdzie.
Ty, ktoś tu pomocy potrzebuje. Ja wezmę mu, spróbuję pomóc.
Ta, ty.
Ja? O kurwa, chyba naszego też zabiłem.
A żeś...
<laughs> Nie, jednak nie. <laughs>
Ratujesz mi życie.
Kurwa.
Dziękuję.
Ja mogę go zabić?
Proszę, weź to.
Mogę. No i chuj. <laughs>
Spotkanie zakończone porażką.
No tego nie wiedziałem, że mogę, <laughs> ale dobrze wiedzieć, że jest taka możliwość, bo w Dying Light jedynce nie można było <laughs> zabijać tych ocaleńców. Dobra, to mi się podoba. No, No to co, no to biegniemy z buta, no nic tutaj nie zostaje więcej. Tutaj ta ciężarówka wygląda zachęcająco, jakby coś było w środku, ale jest gówno totalne.
Żeby nie było, po wybuchu jest nienaprawialny.
Serio to próbowałeś sprawdzić? Wyglądasz jak po prostu dziecko mające 12 lat, które biegnie po krawężniku.
No.
Ręce jak samolot i wii, jestem samolotem. Jestem samolotem. Dobra. Daleko jeszcze? Chyba nie. Jak osioł do Shreka daleko jeszcze?
Nie, już w miarę, w miarę. Przynajmniej w mieście już jesteśmy.
O, dobra. Skoczmy tędy, tędy. I do przodu. O. Nie, na górę nie, chyba ten da radę na spokojnie. O. Niby Dying Light, niby parkour, że można po dachach, a mi się jakoś łatwiej biega i lepiej w taki sposób.
Teraz ja się powtórzę. Te wzmacniacze. Jestem przekonana, że są bezpieczne, ale nie mogę mieć pewności. Musimy być ostrożni.
O.
Jeśli tylko poczujesz się inaczej, daj mi znać.
Daleko jeszcze? Ta, jeszcze kawałek. Ty tędy? Tędy? Jak? Co? Aha, to da się, dobra. Myślałem, że jest zbyt wysoko, żeby tam wskoczyć. Ale okej. Okay. A i to tutaj, ty. No faktycznie nie jest wcale aż tak daleko. Też dobrze wiedzieć. Halo? Ktoś tu potrzebuje pomocy?
Hello.
Twoja obecność daje nam nadzieję.
Albo wpierdolu?
Jest jakaś misja poboczna.
Misja poboczna, ale właśnie gdzie?
To jest jakaś misja główna.
Tutaj coś jest. Uuu, handlarza.
O, jest tu poboczna u handlarza też, no. Oczywiście.
Co jest? No rozmawiaj.
Cześć, Kyle. Słyszałem, że rozwiązujesz problemy.
Ach, zdarza się.
A, okej, czaję. Ja gadam, sprzedaję tematy, a ty jesteś cool i sobie zdystansowany słuchasz, nie? No więc tak. Mamy w okolicy kilka miejsc, które są dla nas ważne. Wysyłamy tam patrole, a w skrytkach trzymamy dla nich zapasy. Przy studni jest jedna z takich skrytek. Zapasy mieli przejąć Joel, Israel i Jack, ale straciłem z nimi kontakt.
Kiedy?
Z kilka godzin temu. Pewnie zainfekowani ich dopadli, ale może jest jeszcze szansa im pomóc. Albo chociaż zabrać to zaopatrzenie. Sprawdzisz to?
Ta, przejdę się tam.
Dzięki, Kyle.
Nie wiem, potrzebowali tego dwóch chłopa i całego kraju? Kurczę.
Co?
Jakby byłem na moment zajęty, także nie słuchałem. Dobra, handlarz.
Jack, Joel, czy tam ktoś tam i Izrael, nie? To mówię, dwóch chłopa i cały kraj potrzebny był.
Aha, <laughs> dobra. No nie słuchałem tego, więc no nie wiem. Dobra.
Amunicja do strzelby. Ja bym to sobie chyba zgarnął.
132. Co to takie chujowe? Sierp. A pancerz? Cholera, nie wiem, czy kupować. Chyba nie warto. O, coś tu mogę, no to mogę wszystko w sumie. Czyli chyba takie te przedmioty, co ma, to jest najbardziej przydatne do kupowania. Czyli te pigmenty, elektronika, to wszystko. O, zasoby, no.
Właśnie przewody, przewody. Czy masz przewody? Ma przewody, dobrze.
O, coś tu mogę polepszać teraz na przykład. O, modyfikuj tutaj, mogę dać to. 112, ale czy ja chcę? O, modyfikuj. Tutaj nie mogę, mam za mało pigmentów. No dobra, trudno. Sobie zaoszczędzę na kolejne rzeczy. O, mogę sobie mołotowy wytworzyć w sumie. Wytwarzanie. O, to, no to w sumie jest tanie, ty. Ale maksymalnie 4 można wytworzyć.
Ale dalej nie mamy...
A, bo żywicy nie mam, dobra, <laughs> nieważne.
Dalej nie mamy instrukcji dla zaawansowanych, aby się przydała.
A no. Dobra. Jest tu jeszcze gdzieś misja? Ta, jest tu jeszcze do wzięcia.
No, ale nie możecie jeszcze sprawdzić? Poszukać go?
Idem, idem.
Przecież macie broń i ludzi.
Dzięki tobie możemy trochę odetchnąć.
Już raz wysłali. Wszystko w porządku? To ja już was zostawię.
Kyle, tak?
We własnej osobie.
Eli, słyszałem o tobie. Może ty będziesz miał więcej charakteru niż te darmozjady. Mam sprawę. Powiedzmy, że osobistą. Chodzi o mojego ojca.
No to chyba nie powiedzmy, tylko po prostu osobistą.
No niby tak, ale jakoś nie czuję, że do końca. Dobra, przejdę do rzeczy. Mój ojciec ma pieprzoną demencję i zniknął 2 dni temu. No i mu się pogarsza, więc rozumiesz. Sam nie wróci, nie?
Przez 2 dni nic nie zrobiłeś?
Zrobiłem. Wyszedłem z ratusza, zabrałem kilku ludzi i...
I?
No, wróciliśmy. Po prostu się baliśmy, okej? Tam, na zewnątrz, jest strasznie.
Nie wydajesz się jakoś specjalnie poruszony.
Słuchaj, to jest stary kurwa chlejus i frustrat. A ja tu siedzę z nim, leki podaję, opiekuję się i codziennie słucham tego jego bełkotu. To co? Teraz mam płakać?
Ale jednak chcesz pomocy.
No, bo czym bym się różnił od tych bezmózgich potworów na zewnątrz, gdybym nie chciał, co?
Wisi mu stówę.
To odgrywam swoją rolę. Jako syn proszę cię, odnajdź go.
Okej, jasne.
Jak ma bandaże, to przeżyje.
Powiesz o nim coś więcej? Gdzie zacząć szukać?
Ma na imię William. Był leśnikiem. Gdzie go szukać? Może zacznij od naszego domku letniskowego. Leży w kotlinie nad jeziorkiem. Ojciec dużo ostatnio mówił o przeszłości, o czasie, który tam spędziliśmy.
Okej, spróbuję go znaleźć.
Dobrze, dziękuję.
Chłopca na wilki poszedł polować, a tam zombie.
Mi się wydaje, że po prostu wisi mu kasę i to tyle.
Tak?
Boję się, co się stanie, jeśli ta bestia wróci tym samym tunelem. To przecież możliwe, prawda?
No, nie wykluczymy tego.
Tak. I właśnie dlatego szeryfka chciałaby z tobą porozmawiać. To wyraźna luka w naszej obronie.
Muszę kończyć.
Chodź.
Uważaj tam na siebie. Słuchaj, mamy problem. Nasz system awaryjny nie nadaje się do ciągłej pracy. Długo nie wytrzyma.
Trudno z tym dyskutować.
Rozwiązaniem jest pobliska elektrownia. Sęk w tym, że padła miesiąc temu, a tamtejszy brygadzista nie odpowiada.
Wysłałam tam już dwa oddziały. Żaden nie wrócił. Zero kontaktu. Po prostu przepadli bez śladu. Mogę tam wysłać kolejny oddział, ale... Słuchaj, powiem wprost. Brakuje mi ludzi. Nie chcę tam słać żółtodziobów.
Kyle, zrobisz to dla nas? Zaryzykujesz. Bez elektrowni będzie źle.
Aha, rozumiem, czyli dwa oddziały zniknęły, ale mojej skóry wam nie szkoda.
Przecież wiesz, że to nie tak. Ludzie, których mamy...
Jacob, spokojnie, on się droczy, spójrz na niego. Przecież nam pomoże.
A, Florence, popsułaś mi całą zabawę.
Kyle, kamień z serca. Ludzie już zaczynają tracić nadzieję.
Dzięki, Kyle. Naprawdę doceniam to, co dla nas robisz.
Nie ty jedna, Florence. Nie ty jedna.
No, nas to jest bardzo łatwo przekonać do pomocy. Wystarczy dać nam expa.
Oby tylko i on nie zniknął bez śladu.
Tak. Czekaj.
Jak dajesz expa, to będę się kurwić, także jest łatwy sposób.
Czekaj, a on ci nie przypomina Morgana Freemana?
Bo co, bo czarny?
No i ma białe włosy.
To nie ma końca.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra. Nie wiem, ale tak sobie pomyślałem, że czy to nie jest przypadek, że większość takich zagranicznych postaci o imieniu Jacob zawsze ma ten sam kolor skóry.
Crane, Kasper Wood aż się roi od zarażonych. Podejmuj walkę z głową. No i nie zapominaj o podstawowej sztuce walki.
Czy to nie jest rasistowskie właśnie?
Szybkiej ucieczce.
Że jak Jacob to właśnie taki?
Teraz i ty będziesz mnie szkolić? Ciekawe.
O.
Jaki to znaczy jaki?
<laughs>
<laughs>
No, wiesz, o co chodzi. You know if you know. Dobra.
You know if you know.
Nie, odwrotnie, if you know, you know. <laughs> Tak to leciało. Dobra. Chwytaj się rury, Crane. Kurwa, dobra, nie udało się. Ty, ale tu jest butik, otwieramy go? Dobra, ja bym wszedł tutaj do tego butiku.
Możemy.
Dobra. W tym butiku akurat jakieś zbroje można ciekawą zdobyć, więc no. Szkoda nie skorzystać z takich tych wszystkich sklepów i nie tylko. O kuźwa, go wyjebał. A, bo ty masz tryb bestii, dobra.
Akurat się przebudził, no.
Przebudził się stary bestia.
Jak będziemy już mogli tego na swobodnie używać, to będzie lepiej.
Dobra. A no, to wtedy będzie zajebiste. Sobie zbierasz na takich bobkach i jakiś większy boss od razu kurwa go atakujesz tym i po nim.
No nie? Najpierw jeden, potem drugi, żeby się jeszcze obalał.
Dobra. Tak. To, pióra. Te smartfony ciekawe, chyba no dość sporo dają kasy, nie? Tak mi się wydaje. Instrukcja dla początkujących. Dobra, i co? Chyba przeszukane? Nie, jeszcze tutaj trochę zostało. Skóry, nie skóry, szmaty.
Tutaj zamek drzwi otworzyć trzeba.
Ta, ale najpierw chcę takie duperele przeszukać sobie. No spokojnie. Złom, nie złom. Dobra. O, jeszcze tutaj jakieś szmaty. Inne niż ja. Dobra, to mamy. Kolejna szmata.
Zamek średni.
Wszystko, wszystko. Tutaj to. Kolejna instrukcja. I co tu jest? No nie ma nic, żadnych ubrań. No niestety. Ale zwykłe zasoby tylko. No to trudno się mówi. I biegniemy dalej. A przynajmniej ja biegnę, nie wiem jak ty.
Już idę, już idę.
Spuszczaj się, Crane. No, spuszczaj się na dół. Ja pierdzielę. O, dobra. A, no niestety, czasami jest problem właśnie z Crane'em, że nie chce on się puścić.
Puszczaj się.
O, wtedy, kiedy ja bym chciał. Niestety, jego czasami...
Tutaj nie chcę się spuszczać.
Ta, no czasami go głowa boli, no rozumiesz. Był torturowany. No. Nieważne. Nie mówiłem tego w sumie. <laughs> Może źle wybrzmieć. Jak teraz sobie myślę.
Nie, dobrze wybrzmiało.
Ty, kolejny potrzebuje pomocy. Ale gdzie?
Gdzie?
Jakieś 70 metrów. Dobra, nie chce mi się tam biec. Za daleko.
U, daleko, no.
Biegnijmy tutaj. O ja pierdzielę, jaki parkour. No, spuszczaj się, Crane! Kuźwa!
Crane, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie.
Udał się przewrót.
Co tam, pani szeryf?
Jeśli na miejscu okaże się, że sytuacja jest beznadziejna, to odpuść.
Nie zajebiście.
Lepiej, żebyś niepotrzebnie nie ryzykował.
Co ty, ja sobie poradzę?
Zaryzykuję. Ale jeśli mi się uda, to będę oczekiwał czegoś w zamian.
No właśnie.
Zdziwiłabym się, gdyby było inaczej.
Nie próbowałem cię zaskoczyć. To jak? Umowa?
A czego chcesz?
Pomocy w pewnej sprawie. Wrócimy do tematu.
Wiesz, od 13 lat mi nie stawał.
Aha, nie mogę się doczekać. Uruchom tę elektrownię, to pogadamy.
To akurat mi pomożesz w pewnej sprawie.
Ja nie wiem, w ogóle na spuszczaniu się.
<laughs> Tak, pomożesz mi się spuszczać.
W ogóle tak.
Olivia, tu Kyle. Słyszysz mnie?
Wszystkim pomagamy, a potem
Co tam?
Idę do elektrowni.
będzie pomóżcie mi napaść na armię.
Ludzie z ratusza chcieli, żebym sprawdził, co z nią nie tak.
Dobrze,
Nie no, spoko.
Nawiązujecie relacje, zaczynają ci ufać.
Powiedzmy, działam krok po kroku. Zobaczymy, co dalej.
Myślisz, że sobie poradzisz? To w końcu elektrownia. Wątpię, że to będzie coś prostego do zrobienia.
<laughs> Czas pokaże.
<laughs> Tak jak Zenek Martyniuk mówił. <laughs> Czas pokaże, czas pokaże. <laughs> Dobra.
Zabawa prądem.
Zabawa z prądem.
Widzę jedno okno wejściowe jakieś.
No właśnie szukam, jak tu wejść, wiesz? O, tutaj coś znalazłem.
Tu też niby jakiś parkour, no. To masz tu coś też?
Okej, czyli brygadzista żyje.
Zasoby.
Oczywiście. O kurwa, a dostałem. Dobra. No trochę ich tu masz. Gdzie my mamy się?
Czekaj. On jest na górze tam.
A, na górę dostać. Ta. Jakoś tędy da radę? Nie da rady.
Myślę, tak.
Tymi rurami mi się wydaje, że jakoś chyba trzeba będzie przebiec. Czy dałeś radę?
Tu?
Nie.
Słuchaj, ja nie potrzebuję pomocy.
Tutaj chyba znalazłem.
Co ty tak się wzbraniasz?
Dobra. O, tędy na górę i po prostu tutaj są te rury i mi się wydaje, że tymi rurami będzie można sobie przejść. A, myślałem, że umarłeś ty. Kuźwa, no się naprawdę nie złapałem? No pierdolisz. Czemu ja nie potrafię, no?
Wiesz, ja lepszy, ja lepszy.
Właśnie, jakim cudem?
Ja też nie wiem, jakim cudem <laughs> machałem myszką, żeby się złapał.
<laughs> Ja pierdzielę. A, ale tutaj mogę niżej i będzie łatwiej, dobra. Sobie zejść.
Drabinę tu mogę ci zrzucić w ogóle.
Zaraz tu dojdę.
Dobra, jak coś to dla słabych, tam na dole drabina jest.
Dla słabych?
Tak, dla ciebie.
Wiesz co, pierdol się.
Teraz gdzie? A, tu.
O kuźwa, żem przebiegł. <laughs> Czemu nie na sam dach? Przecież możesz na sam dach chyba już. A nie, chyba się nie da. No nie da się. O kuźwa. Oj, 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 oj.
Fajnie zeskoczył.
Oj, oj, oj.
Dobra,
Dobra. <laughs> Żyję.
to nie tylko tobie zeskoczył.
Hopsa. No ja przeżyłem. O, i teraz wyżej. O kuźwa, Kyle. O.
E!
Co?
Chłopcu mi zeskoczyć chciał.
Nice. Dobra, ja się dostałem na samą górę. Łatwo.
Ty patrz, patrz, ty. Co się... What the hell?
Ja to zacząłem po ścianach biegać tutaj.
Jak ja się buguję czasami.
No. Coś tu jest w środku w ogóle? Nie. A nie, coś tam jest. Dobra.
Przeszukaj. Waluta.
Jakieś torby.
Dobra. To co, biegniemy na tą rurę i na drugą stronę. O, i tam nawet jest drabina. Widzisz, jak przeczułem, że tak trzeba zrobić. Ja to jednak mądry jestem w te gierki. Dobra. Ale nie, no teraz to ta gra chodzi zdecydowanie lepiej. A chyba dzisiaj był właśnie update, że teraz kompiluję normalnie te shadery, albo ja po prostu coś zrobiłem, nie wiem, ty miałeś kompilację shaderów, czy nie?
Nie, właśnie nie miałem.
Aha, no to ja coś zrobiłem. Ty, to mam dla ciebie pomysł. Ty masz najnowsze sterowniki do karty graficznej, czy nie?
No, mam.
Okej. Wiesz co? Usunięcie tego. No, jak to się nazywa? Wiesz, cache'a.
Cache?
No, od Nvidii. Ja to zrobiłem i to mi chyba właśnie pomogło. I była ta kompilacja i no teraz działa. Ja pierdzielę, ale ja tu odżywiam.
Masz tam gdzieś wejście?
No właśnie nie. Szukam, ale nie mogę znaleźć. Ała. Ja to zaraz zginę. Nie, jak tu wejść, ty?
Właśnie się rozstawiam.
Jakieś okno chyba było. Ogólnie. A, wait, chyba wiem. O kuźwa!
Chyba jednak nie wie.
O, żyję. No tu jest okno. A, i możesz drabinę nawet. Tu gdzie stoję, wiesz? To pod tobą jest. Dziękować bardzo. Dobra.
Idę na dół. Do chłopa.
Na dół, a nie na... A no. Już biegnę. Co tak czekasz na mnie?
Jest i pan brygadzista.
Tak, Largo, jak ty tu do cholery wlazłeś?
Bywam uparty.
No i teraz utknąłeś tu razem ze mną. <laughs> Brawo! No czapki z głów!
Nie rozpędzaj się.
Można mówić, nie wchodź, idź stąd, rozerwą cię i nic.
Czemu nic nie naprawiłeś?
Ja? Ty, no nie wiem. Może przez te potwory, które rozrywają na strzępy.
Strachliwy jesteś. To siedzisz tu na dupie i przez radio mówisz mi, co robić.
Niby ja. Co ty chrzanisz? Tam coś wybuchło. Połowa budynku jest zalana. Do końca cię popieprzyło?
Na razie nad sobą panuję, ale to pierwsze i ostatnie kurwa ostrzeżenie.
Ty, no dobra, chcesz tam iść? Idź, ale zginiesz.
Dobra, dobra, już tak nie strasz. Mów lepiej, gdzie mam iść.
Na dach, a dalej to cię pokieruję.
Nie wyłączaj radia. Kyle jestem i wiem, jak wrócić.
Okej. Nie strasz, nie strasz, bo się zestrasz, ale serio chłop się zastanawiał, jak my tutaj wyszliśmy i myśli, że się nie wydostaniemy?
Darko, jak wejdę do środka?
Widzisz ten drugi budynek? Jedno z okien jest wybite.
Który? No na pewno chyba nie chodzi o ten mały, tylko o tamten.
O ten duży chyba.
Pewnie musimy wrócić. Czekaj, którędy teraz?
No i tak, musimy wrócić.
Tędy damy radę? No w sumie tą drabinę odblokowałeś.
Co tu się stało?
Nie wiem. A raczej chodzi właśnie o tamten, no.
Dobra.
A, i tamte te wybite okno, co wtedy tam weszliśmy. Dobra, gdzieś ty tutaj tą drabinę odblokował, nie?
Ej, ty chyba nie wiesz, o czym ja mówię, nie?
Co? Nie. Co się dzieje?
Pod drabiną, co żeśmy schodzili, leżał stos rozwalonych zombie. Ty ich spaliłeś? Co ty zrobiłeś?
Nie.
A, no to tam od kija lód se leży.
A, no i fajnie. Dobra. Wejdziemy tam i będę kończyć gierkę. W sensie odcinek.
A, myślałem, że taki speedrun robisz.
Dobra, to w górę.
Ta, trochę. Kuźwa, tam nie było żadnej innej drabiny dodatkowej. A pierdzielę się męczyć teraz z tym trzeba znowu.
No właśnie nie, trzeba wejść.
Jeju. Dobra. Przełaź. No, co ty robisz, Kyle? Czemu on mi spadł?
Miałem to samo. Nie wiem, czemu się nie złapał. Po prostu przeleciał sobie.
W sensie nie, on się złapał i zamiast przejść na drugą stronę, to po prostu postanowił, że sobie spadnie na dół.
A, to jeszcze inaczej miałeś niż ja.
No właśnie. Dobra. Teraz tak, teraz tam, hopsasa. Tralala. Na górę.
No, teraz się normalnie wspiął.
Kyle, kuźwa, nie wkurwiaj, że mnie.
O, noc się robi powoli, 18:30.
Tam, łatwo. Dobra, no jesteśmy tu. A, i możemy otworzyć teraz.
Robię się na to za stary.
Czy wcześniej można było?
Ej, a tu na dole?
Chyba nie, nie można było. Nie, tutaj są drzwi.
Ej, tu też można otworzyć. A, zamknięte, dobra, nieważne.
No właśnie. Chodź no tu.
Idę.
Naprawdę na takie coś potrzebne było
To czego mam szukać?
Turbin.
taka scenka?
Znajdziesz je w głównym budynku, ale nie sądzę, że da się je uruchomić.
No musiało się miejsce załadować.
Po prostu wskaż mi drogę.
Dobra. Tylko tutaj dojdziemy i...
Lizgiem w wenty wchodzi.
No a co? No, myślę, że akurat takie miejsce na... Ja pierdzielę. No nie na bestię.
Ruszył się.
Jeszcze któryś? Nie ma. Dobra. No i akurat można w tym momencie zakończyć odcinek, także dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zachęcam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do następnego. Yo.
Trzymajcie się, cześć, cześć.